Witam was, ludziska! Gramy sobie w Blacksite'a! Idziemy tam. Do tego wielkiego zielonego in vitro. Kurna, już się nie nabiegać szybciej. Chodźcie, murzyny! Murzynka. Zrozumiało! Chociaż raz. What free to me! Ale przylagowuję. Nasi! Nie nasi!
Grayson and I should wait here. Our injuries will slow you down.
Ucieka, nie reaguj, no.
You can find some heavy firepower, we can wreck this thing.
Wiem, czemu nie lubiłem tej gry za bardzo.
There's an armory up ahead, but you'll have to get past the Xeno, Pierce.
Nie. Nie idziesz tu, nie?
We'll wait here until you've found the armory.
Wiesz, ja ci nie lubię. Chyba nie. Kurna. Poszło won, kanalio. Uciekaj, Blue, uciekaj. Uciekaj, Blue. Ej, o. Dobra. Tak się kucało, kontruj. Ha! Niezniszczalne! Muszę gdzie dobiec, bo nie wiem. Nawet. Gdzie mam iść? Wejdę do tego budynku jakoś. Chodźcie, że się da. Się załamię, kurwa. Nie da się! Kurna! To coś mnie zabiło. O, jakaś tam flaga, nawet nie wiedziałem, okej. Okay. Się z upływem czasu, okej. Dobrze. W sumie. Szybko! Do zielonego in vitro.
Let's go.
Chodźcie, murzyny. I murzynko. Król Julian wam każe. Wiem, nie umiem udawać króla. Noa. Kurwa, od razu Noe. Albo Neo. Kobeto, idziemy. A? Ja tam nie wiem. Cześć. Cześć, mały korniszonie.
Grayson and I should wait here. Our injuries will slow you down.
You can find some heavy firepower, we can wreck this thing.
Kurna. Nie da się.
There's an armory up ahead, but you'll have to get past the Xeno, Pierce.
<laughs>
We'll wait here until you've found the armory.
Tak, tak, na mnie od razu, no. <laughs> Pan, wyrzutnia, gdzie jest?
We've got some heavy weapons in the armory. Down in the basement.
Ty masz niż. Gościu! Kurna, co te? Korniszony. Jak nienawidzę. Z korniszonu? Z korniszonu. Cześć. Też was kocham.
O, tu jest. Jest to. Apteczka. Kurna, nie. No to akurat pewnie celuję, no. Może uwziąć się na jakimś innym. Ile mam strzałów? Noc? Coś tam. Nie jest. To weź jest coś, no.
Hit it again!
Przywal jeszcze raz! A skąd amunicję wziąć? Okej. Challenge accepted. Albo i nie. Wiem, że będzie challenge accepted. Nie. Brakło ammo. Dobry, masz coś? Nie. Nie mogę, nie udało mi się. Kurna! <laughs> Jakim uśmiechem sobie umarłem. Okej, jedziemy na... Ej, nieźle. Nagrywa się na 80 FPS-ach. Niekiedy. Teraz 30, 50. Znów.
Let's go.
Ale, aha, dobra, bo ja pisałem. Zrozumiało! Tam to się zamyka. No, helikopter ma mi chyba pomóc, żebym dobiegł tam. Jest opóźnienie. No specjalnie, żebym mu nie mógł pomóc. I ten cieciopter. Z rakiet go! Teraz!
Grace and I should wait here. Our injuries will slow you down.
Zdjąć z rakiet, ten patrzy na niego, no.
You can find some heavy firepower, we can wreck this thing.
There's an armory up ahead, but you'll have to get past the Xeno, Pierce.
Pomogę ci! Come on, biegnij. Gościu, biegnij.
We'll wait here until you've found the armory.
He's got some heavy weapons in the armory, down in the basement.
No! Udało nam się. Biegnij! To mi się raczej nie uda, ale mi się uda. Chodź tu, gościu. Bo zginiesz, no. Chodź tu, głupku. Chyba cię zabiję. Dobra, grunt, że żyjesz. Jako tako. Mniej więcej żyjesz, no to jest okej. Przywal mu jeszcze raz! Bo mam z czego! Normalnie proszę się, żeby to powiedzieć później. Tam, okej.
Jebuj.
Hit it again!
Nie mam z czego! Serio. Okej, idziemy w górę? O. Ej, tu było. Okej, dostałem rocketa jednego. What there's God? Och no. Nie, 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 nie. Albo...
Another shot might do it!
<laughs> Cii. Oni chyba chcą, bym kurna umarł. <laughs> Gówna kurna chodzące. Małe. Szkraby. Skąd tu te szkraby się wzięły? O, akta. Chyba śnicie, że coś tu wejdzie, nie? Jestem pod ziemią. Tam jeszcze była akta do góry. Kurna! Jest tego w piździec! Może nawet więcej. Te małe szkraby są wszędzie. Serio. Ile mam ammo? 3. Tylko jeszcze jeden, bo tam było. Dwa. Mogę jeszcze jeden podnieść, kurna. Dobra, walcie się. Ha. Chuck Norris, kurna. Jeszcze ktoś? Wielka gówno, kurna. Wielka, wielka kupa mnie. Cześć. Ło, shit! To była szyba! To był kurna podstęp. Ło, shit! Puf, było tylko. I dostałem po mordzie. Nie. Dobra. Cium. Cium. Cziki-czink. Odeprij mi to, kobieto. Szybciej, bo ci o, strzeliłem ci. Nie, nie, nie. Nie ma F5. Sprawdzić normalnie. Cześć. Ja biegnę, bo mnie to gonisz tu.
Brazen Notch should wait here. Our injuries will slow you down.
A pistoletem się nie za szybciej biega.
You can find some heavy firepower, we can wreck this thing.
Nie strzelaj do niego, uciekaj, mówiłem. A ja go ostrzegałem, a on nic.
There's an armory up ahead, but you'll have to get past the Xeno-Pierce.
Czekajcie! Ej, nie trafiłem do drzwi. Ej, nie trafiłem nic.
We'll wait here until you've found the armory.
No to taki szybki exploring, szybko.
Szkrabie. Kolejny szkrab, kurna. Same szkraby tu są. One tak długo się biorą. Powie mi ktoś? O, wiem, bo. <laughs> I like a boss.
Hit it again!
Po dupie mi kurna będzie sypać. Tu idzie? Tak, tu idzie. Cześć. Widziałem. Reload. <laughs> Dupsko mu!
Another shot might do it!
Aha. Ja sobie zejdę, wiesz. Taktycznie w dół. Cześć. Nie ma kurna. Nie ma takiego bicia opie. O. Tu są kurna akta. Gdzieś tu coś jeszcze chodzi. Nie będzie chciało obtoczyć, wiem. Trzeba zakampić gdzieś w kącie albo i tu. Bo kurna jeszcze więcej wypełzni, nie? Skąd to się bierze? Bo ja kurna nie wiem. Mam z tych pułapek. Tak, tak, gońcie mnie kurna. Hej, już na was jadę. Jak tego chcecie. Już. Ogarnijcie dupę. Chyba tak. Ogarnęli dupę. Jedziemy! Pierw z piw-pafem, bo nie damy rady. Idę w górę. Gdzie? Skacze na mnie, kurna. Gdzie nie ma szyby, tu jest szyba. Też jest szyba. Chwila. Sorry. Sorry. Kurna, no. Ogarnąć tam na dole. Pod kratami. Tu mam jednego dziada już. Padniesz ty? Masz karoty. Powiedzcie, że padł, nie? Jeszcze ci przywalę.
Die, you big bastard!
Dokładnie. Twój hop!
Tytan Xeno zneutralizowany. Challenge accept. Gdzie mam iść? Powie mi to ktoś? Jak to coś to przekroczyło?
Here, over here.
Come to the gate.
Do bramy? Gdzie jest brama? Gdzie brama? Powiem mi ktoś. Tu jest jakaś brama. Tu nie ma bramy, tu jest tylko brama. Okej, jestem. Jestem, panienki, co chcecie?
This way.
Tędy, gdzie? Dobra, idę przed siebie. Będę wam osłaniał tyłeczki. Szczególnie tej lasce. Brum brum nie działa. Odefryjcie mi to. Kobieto, szybciej. Puch. Ono być nie strzelaj do mnie, sukinsyn. To bym mógł C4 podłożyć. Nic. Da. Od razu. Taka fala uderzenia.
Another spore tower!
Slow mo.
Take it out fast before it makes babies. Fire the hole!
Oh my god, they're growing at an accelerated rate.
Are these things gonna grow in the wild now?
<laughs>
Right with possibly.
Man, this just gets better and better.
Zdychać. Giń, kurna.
Here comes the pain. Send him back to hell. Hit the parts that glow.
Sorry. Jakby coś. Tu jest wieża. Biorę ją. O! Nie! O kurna. Sorry. Nic mi nie jest. Ty mnie tylko osłaniajcie. Nie mam granatów i dobrze. Jak widzicie, ja i granaty. Rzucę sobie pod nogi. Najlepiej. No teraz. Teraz sobie pogadamy, wiecie czy to. Produkująca je. No, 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 no.
Hit the parts that glow.
Teraz mi to jak pokazuje. Wiesz co? Nie. Ja się tak nie bawię. Od dupy strony przepraszam. No, no. Bierzcie go.
Here, how about a little help?
Zajmijcie się nim, ja postrzelam sobie parę.
Hit the parts that glow.
Nimi najlepiej, bo tamtym też.
Here, how about a little help?
Tym tu. Zaraz. No dobra. Strzelajcie, kurna, no.
Now.
Się nie chcę ginąć. Free Graysona.
Kurna no. To zniszczyć jak najszybciej.
Hit the parts that glow!
Nogi! Chcę w tym odcinku kończyć już w ogóle tą grę. Chyba, że mi się nie uda, to będzie dziwne. Gdzie się plujesz, kurwa? Szkoda, że nie mam grenadesów, no. Kobieta mi zginęła. Kobietę mi zabili.
Grenade!
Won. Ty kotku ty. Czemu żeś się odwrócił?
Hit the parts that glow!
No to się odwróciło, no, dwa pewne rzeczy. Fajnie mi się postrzelała, to dobrze. Jest niezła. O, ożyła. Nagle. Niskie morale oddziału. Dadzą radę.
Pierce, how about a little help?
O. Tamten się zbugował. I dobrze. Ej, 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 ej. Gdzie się plujesz?
Hit the parts that glow!
Fire in the hole, jakbym miał.
I'm reloading! Cover me!
Widzę cię. Nie trafiłeś. Tam sobie stój. Ile jeszcze mogę w niego walić? Jeszcze to. Mam jeden strzał, dobra. Czajcie ludzie. Trafi Blue czy nie trafi?
Hit the parts that glow!
No!
That's it!
Fire the hole!
Nie. Nie. Weszło, mam tamtento. Damy radę. Coś na mnie leci? Nic. Chodźcie tu. Opy i baby, chodźcie.
Going now.
Here it comes! Hit the parts that glow!
Dobra, walić to. Nie będę się bawił.
Oh, damn it!
Here, slow it down!
<laughs> Zobaczymy, kto ma mocniejszą broń wtedy. Wieżyczko twórnicza, ty. No, nareszcie. Mogę iść dalej? Żeby mi nie pykło, prawda? Już.
Damn these things to hell!
No i dobrze, że zneutralizowano.
Imagine the death toll when you begin falling on U.S. cities.
Nie, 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 nie mogę. Jak mam? Gdzie mam iść?
Save it, lady, save it.
Prowadź kobieta. Chyba żeś w ciąży, ale nie wyglądasz. O, tu.
Nie, nic nie ma. Ale znając życie, zaraz mi coś dupnie. Przed nosem. A nie, mamy samochodzik. Pojeździmy sobie, ale nie chcę siedzieć na wieży. Ja chcę sobie prowadzić. No. <laughs> Mamy kobietę. Aha, się skręca na tym, dobra, zapomniałem. To nie na WADS, tylko myszką. Gdzie mam jechać? To jest drogą do wejścia kopuły, czyli gdzie? Gdzie mam jechać? Uhu! Nie, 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 ja się takimi nie bawię. O kurna. Blue skręca! Kurna, więcej was matka nie miała. Wsteczny! Blue, jak jeździsz? Ci dał prawko. O, nie! Juhu! O nie. Więcej was, kurna. Nie było. <laughs> Chyba nie. Ale nie wiem, gdzie jechać. Jeżdżę sobie tak, kurna. Nie! Myślałem, że tu. Nie! Nie uderzaj! Nie, jeszcze te! Małpiszony. Kurna. Coś jest, ale co to? Nie to! Zakampię sobie chodź. Rozwal to. Kurna. Dobra, walić, jedziemy. Nie wiem gdzie, ale jedziemy. Powiedzcie, gdzie mam jechać? Na pewno nie tak. Serio, Blue? Tak, a co? Nic. Okej. Ogarnęliśmy HP. Oni wystrzelili. Dobra. Kurna, no, jedź. Kobieto. Sorry ludziska, ale tutaj mi właśnie wyjebało gierkę w ogóle. Już nie mogę dalej nagrywać, ale spodziewajcie się następnego odcinku w kolejną sobotę. A macie tu, widzę, że 20-minutową dawkę, bo skończyłem właśnie to nagrywać już dawno temu, ale właśnie to renderuję i w ogóle. Dobra, ludziska. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, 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 udostępniajcie i tak dalej, i tak dalej. Pa, pa! <laughs>